Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś rozkład miłości i obfitości. Mamy taki szczególny czas, ale niezależnie od czasu to czytanie jest dla wszystkich w każdym momencie, w którym nań natrafisz. I w związku z tym zapraszam Cię do tego, żebyś w spokoju, w miarę możliwości, w spokoju ducha usiadł, usiadła sobie ze słuchawkami na uszach, bądź po prostu z herbatką lub z kawką i abyś posłuchał, posłuchała, co wszechświat w Tobie widzi, co wspaniałego ze sobą przyniosłeś, przyniosłaś na ziemię i jak wygląda Twoje otoczenie, co jest dodatkowego takiego, co wzmacnia w Twoim otoczeniu Twoje mocne strony. Dobrze, mam nadzieję, że już jesteście gotowi. Zapraszam Was również tu pod film, gdzie będzie opis możliwości zadania pytania indywidualnego. I zaczynamy. Są różne możliwości oczywiście, w związku z czym możesz sobie wybrać. Możesz również wybrać rozkład miłości i obfitości. Możesz to napisać i to jest ta najbardziej obfita, że tak powiem, opcja. Dobrze, zobaczmy. Rozkład miłości i obfitości. Co buduje Twoją pewność siebie? <laughs> Z grubej rury. No, Twoją pewność siebie buduje oczywiście to, że to kiedy jesteś rozpoznawalny, rozpoznawalna, kiedy niesiesz laur zwycięstwa, no niewątpliwie wtedy czujesz się najlepiej. Wtedy to nawet twój własny koń chowa się za zasłoną, bo wie, że ci nie podskoczy, tak? <laughs> Znaczy może podskoczy, ale no dobra, kontynuuję dalej. W każdym razie lubisz być widoczny, widoczna, lubisz jak spływa na ciebie splendor i docenienie i zauważenie i jak jesteś na czele. Co pomaga ci zachować zdrowie?
No, zdrowie pomaga Ci zachować wiedza, nowe informacje, poszukiwania nowych informacji. Też lubisz wiedzieć, lubisz się szczepić chyba, <laughs> no bo mamy asa mieczy. Generalnie pomaga Ci zachować zdrowie fakt, że jesteś osobą, która ma bystry umysł, potrafi przeanalizować swoje życie pod kątem właśnie zdrowia i dostosowywać się do tego, jak prowadzi cię życie, żeby nie stawać okoniem i nie buntować się przeciwko temu, co przynosi czas, co przynosi świat i co przynosi właśnie życie samo w sobie. Co daje ci prawdziwą satysfakcję? Zobaczmy, zobaczmy, co daje ci prawdziwą satysfakcję. No cóż. Podświadomość, mądrość wewnętrzna, poczucie twojej głębi. Ty wiesz, że jesteś osobą, która się ze sobą nie nudzi i że zawsze coś w sobie, w przemyśleniach, w swoich poszukiwaniach, w swojej ciekawości świata w sobie znajdziesz i że to zawsze będzie dla ciebie jakąś inspiracją, że będzie czymś, co naprawdę jeszcze dodatkowo cię wzbogaci, jeszcze dodatkowo przyniesie ci właśnie sprawy związane z satysfakcją. Niezależnie czy to dotyczy duchowości, czy fizyczności, czy sportu, czy nowych książek i literatury. No, dokładnie we wszystkim potrafisz znaleźć coś ciekawego i jeszcze troszeczkę podbić swoją radość życia i radość konkretnej chwili. Co sprawia, że jesteś dumny, dumna z siebie? Potrafisz, powiem ci tak, potrafisz wsadzić kołki w uszy zarówno swoim myślom, jak i sobie i się odciąć od spraw, które nie pomagają ci w zaśnięciu. Jako że ty wiesz, że najlepsze dla zachowania zdrowia jest odcięcie się od problemów, to ty wkładasz kołki w uszy, najlepiej te gąbkowe, <laughs> i potrafisz sobie z tym poradzić. Przynajmniej na trochę potrafisz odpocząć od tematów, które właśnie nie są dla ciebie budujące, które zabierają ci energię. W związku z czym potrafisz już odciąć się od spraw, które kiedyś wydawały ci się integralną częścią ciebie samej, ciebie samego.
Co wywołuje uśmiech na twojej twarzy? Zobaczmy, co wywołuje. <laughs> No słońce. Ty ogólnie jesteś uśmiechem na twarzy. I dlatego słoneczko ci podpowiada, że właściwie dla ciebie sam fakt obecności innego człowieka niedaleko ciebie, spojrzenie w oczy jest powodem do tego, żeby się uśmiechnąć, bo ty po prostu sam, sama jesteś uśmiechem. No, w naszej tradycji lokalnej, bo nie chcę tutaj wypowiadać narodowości, ale w naszej tradycji lokalnej osoby z uśmiechem na twarzy uznawane są jednak za kogoś. Tak? O Jezu, wiecznie się śmieje. A z czego ona się śmieje? A z czego on się śmieje? A naprawdę taki uśmiech. <laughs> Po co komu taki uśmiech na twarzy? Nie dawaj się. Uśmiechaj się jak najczęściej, bo to właśnie te osoby, które tak czują, tak myślą, potrzebują najbardziej tego. Czekajcie, czekajcie, bo mam tu osę, którą być może usłyszeliście. To był znak od wszechświata. Strzeż się os. Wszystkie osy, które są właśnie takie nabzdyczone, wiecznie poważne, wiecznie naprawdę, naprawdę, to nie są twoje klimaty. To nie są twoje klimaty. Ty uśmiechaj się, bądź sobą, ciesz się życiem i dawaj światu tego jak najwięcej. No bo sam się świat i ludzie widocznie mają problem z uśmiechem i wtedy pojawiasz się ty, <laughs> która może nie spowoduje takiego wspaniałego uśmiechu u wszystkich, no ale przynajmniej coś to jakoś to zadziała. Jakoś to na kogoś zadziała. No, w dużej mierze zdenerwuje, a może ktoś się zastanowi i będzie bardziej, będzie weselej na świecie. Jak możesz być wspaniałomyślny, wspaniałomyślna w stosunku... O, właśnie, jak możesz być wspaniałomyślny, wspaniałomyślna w stosunku do innych ludzi? <laughs> Proszę bardzo. Król kielichów. Myślę, że król kielichów może być wspaniałomyślny w ten sposób, że z jednej strony to pokazuje swoje emocje, jest właśnie obfitością pod względem emocjonalności, mówienia tego, co czuje, ale z drugiej strony nie atakuje innych tymi emocjami i uczuciami.
Jego emocje są jego berłem, jego uczucia są jego siłą i być może przekuwa to na coś, co jest jeszcze bardziej atrakcyjne niż sam król, <laughs> niż sam król kielichów. Ja tu widzę bardzo przystojnego pana. <laughs> Jak możesz dostrzec piękno w innych ludziach? No właśnie. No przede wszystkim postaraj się, postaraj się, tak? Dlatego, że mamy tu 9 kielichów. No żeby to nie było też tak, że ty widzisz piękno tylko w sobie. I w związku z tym, no też nie ograniczajmy się do tego, że to tylko ja, taka piękna mucha, mam wejść za takiego brzydkiego karalucha. <laughs> No właśnie. W związku z powyższym, no nie tylko ja i nie tylko dwie, trzy osoby, ale naprawdę takich osób jak ty, na szczęście, miejmy nadzieję, jest więcej i w związku z tym <laughs> łączmy się w energetyczną sieć dobrej energii i wysyłam Wam w związku z tym niteczkę, do której możecie się podłączyć i będzie nas więcej. No dobrze. W takim razie piękno Twojego otoczenia. Jak możesz poprawić albo jak możesz zauważyć piękno Twojego otoczenia? Więc zacznijmy od tego, jak możesz tego piękna wnieść więcej. Przede wszystkim zerwij z oczu tą zasłonę i zobacz to piękno, które już jest. Ty więcej nie potrzebujesz. Ty potrzebujesz po prostu zauważyć to, co już jest. Bo bez tego to nie ma miejsca startowego. Trzeba zacząć od tego, co już jest i każdą rzecz wymienić po imieniu, jak sama nazwa wskazuje, i zauważyć, ucieszyć się, a cała reszta okaże się tym, co należy sprzątnąć. <laughs> No. Co w Twoim otoczeniu przyciąga miłość? To, że potrafisz postawić granice. To, że nie jesteś takim za bardzo otwartym, że potrafisz stanąć w obronie siebie. To, że potrafisz być siłą przeciwko tym energiom, które próbują cię osłabić. To przyciąga do ciebie miłość i to utrzymuje przy tobie tą miłość właśnie. Jak wszechświat pomaga ci w tym, ażeby twoje otoczenie było najlepsze dla ciebie?
No, rycerz mieczy. Ewidentnie miecze tutaj robią robotę. <laughs> Przede wszystkim, no tak jak już wspominałam, odetnij szybciutko to, czego nie widzisz, a to, co możesz zobaczyć, to szybciutko zobacz. Zobacz, policz, popatrz, nazwij po imieniu i ciesz się z tego, co masz, każdą rzecz i myśl, która cię wspiera, której do tej pory nie zauważyłeś i nie zauważyłaś, to teraz zobacz i kieruj się w tym wszystkim sercem. Rycerz mieczy, pomimo że trochę paple językiem za szybko, ale przynajmniej jemu się wydaje, że kieruje się sercem, no to chociaż dobre to niż nic. <laughs> W związku z czym tym właśnie pomaga ci wszechświat. Wszechświat pomaga ci przyspieszeniem myślenia. Przyspiesz myślenie, przyspiesz to, co mówisz, przyspiesz konkluzję i w tym wspiera cię wszechświat, żebyś trochę mniej czasu marnowała na martwienie się. No. Co sprawia, że twoja rodzina jest lojalna w stosunku do ciebie? <laughs> No, po prostu się lubicie. Po prostu się lubicie, po prostu wiecie, że każdy z was jest inny, inna, ale tak czy siak stanowicie rodzinę i właściwie to, że istnieje taka świadomość, mimo że bywa różnie, pomaga w tym, żeby mieć poczucie, że jednak mimo wszystko jakby ci się noga powinęła, to jest ktoś, kto cię <laughs> chociaż za włosy, ale wyciągnie z tego, <clears throat> wiecie z czego. No. No i co chroni cię przed przeciwnościami losu? No proszę, no jak nie jak tak. Rycerz kielichów. On po prostu rycerz z bajki, masz go w sobie. <laughs> Przed przeciwnościami losu <laughs> chroni cię to, że ty przeciwności losu nie widzisz. <laughs> Choćby ci osmalały pięty, choćby ci przypalały pewną część ciała, to ty i tak wierzysz, że to jest wspaniałe ciepełko słoneczka i że naprawdę to jest coś wspaniałego i że choćby cię naprawdę tam nie jedna osoba kopnęła w tyłek, to ty i tak z tego zrobisz kop na rozpęd. <laughs> No dobrze. Zobaczmy w takim razie, jakie są trzy rady dla Ciebie. Wybierz jedną z nich. <clears throat> Wybierz jedną z nich i zobaczymy. Rada numer 1, rada numer 2 i rada numer 3. Dobrze, ale to jeszcze nie koniec, nie koniec. Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada od tych kart. 1, 2 i 3. Tak. I afirmacja. Zobaczmy. 1, 2 i 3. Dobrze. I zobaczmy, kto wybrał numer 1. Rada dla Ciebie. Strzeż się kogoś, kto jest troszeczkę za bardzo wygadany i po prostu omijaj tą osobę z daleka. Taki kogucik, <laughs> który tylko jak się pojawi ktoś w jego polu widzenia, natychmiast zaczyna tokować i gadać niepotrzebnie, za dużo, właściwie bez zauważenia nawet, że do kogoś mówi. Tak jest. I w momencie, kiedy to zrobisz, okaże się, że właśnie podjęłaś bardzo ważną decyzję swojego życia. Nie będziesz się poddawać właśnie naporom takich arogantów, arogantek. Tylko spojrzysz w twarz swoim strachom i dowiesz się, że bez takich ludzi w twoim otoczeniu, bez reakcji na takie działanie i na takie gadanie da się żyć. I jaka jest dla ciebie afirmacja, tak? <laughs> Komunikacja swobodna. Komunikuję się z głębi swojego jestestwa, swojego bycia. I na pewno zobacz, jaka to jest inna energia tego tokującego, aroganckiego koguta i twojej wspaniałej, swobodnej, delikatnej, ciepłej, kreatywnej energii komunikacji. Niech każdy idzie w swoją stronę. No, a ty się nie bój. Rada numer 2. Mysz.
Proszę bardzo, tutaj też trzeba zwrócić uwagę na coś, co może być pewnego rodzaju brakiem komunikacji, no i może trzeba się temu przyjrzeć. Może to doprowadzi do pewnych zmian, ale zmiany są potrzebne. Zmiany są potrzebne, każdy może pójść w inną stronę, każdy może realizować siebie. <clears throat> Ale to nie znaczy, że jest jakiś ogromny rozpad. O proszę bardzo, zacznij od nowa. Nowy, piękny początek rozkwita na mojej drodze. Widocznie bez takiego jakiegoś rozpadu, powiedzmy, nie byłoby zmian i nie byłoby nowego początku. Nie przywiązuj się do tego, co w tej chwili się dzieje. <clears throat> Nawet jeżeli odczuwasz, że to jest coś bolesnego, to przyjrzyj się temu, co dzięki temu się zaczyna, a potem reszta się ułoży. No. I rada numer 3. Świeca. Wszechświat już pędzi do ciebie z tym, ażeby pokazać ci kierunek. Ten kierunek będzie ci niedługo bardzo dokładnie wskazany. Ty zwolnij, nie spiesz się. Kierunek, który ma być dla ciebie najlepszy, już do ciebie idzie i wskazówka już do ciebie idzie. A ty w międzyczasie po prostu daj się ponieść przepływowi. Poddaję się radośnie pływowi, przepływowi i radości życia. No. Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę. Nie spiesz się. No. Już za chwilę się dowiesz. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.